Robert Lewandowski skorzystał z krótkiej, świąteczno-noworocznej przerwy i zabrał rodzinę na egzotyczne wakacje. Gwiazdor udał się do Dubaju i bawił się tam doskonale. Sami zobaczcie, jakie spotkały go atrakcje. Robert Lewandowski spędził święta Bożego Narodzenia w rodzinnym gronie, ale Sylwestra i Nowy Rok celebrował na gorącej pustyni w cieniu najwyższych budynków świata. Popularna ostatnio wśród polskich gwiazd i celebrytów stolica Zjednoczonych Emiratów Arabskich gościła ostatnio jednego z najlepszych piłkarzy i jego rodzinę. Słońce, plaża i doskonałe jedzenie, kto nie marzy o takim urlopie, szczególnie że w Europie panuje chłód, deszcz i śnieg? Zaznajomiony z luksusami Lewandowski wybrał doskonale, decydując się na wyjazd nad Zatokę Perską, która jest pełna wygodnych hoteli i atrakcji rodem z raju. Gwiazdor pięknymi chwilami pochwalił się na Instagramie, na którym zamieścił kilka postów dokumentujących wakacje. Jeden z nich zdobył ogromną popularność, za sprawą innej gwiazdy, która uświetniła wieczór polskiego napastnika. Robert Lewandowski balował w Dubaju. Pochwalił się nagraniem. Jedna z nocy rajskich wakacji w Dubaju obfitowała we wspaniałe kulinarne doznania. Dla zebranych gości, wśród których byli oczywiście Lewandowscy, wyśmienite mięsne specjały przygotował światowej sławy turecki rzeźnik, restaurator i szef kuchni Nusret Gökçe, znany pod angielskojęzycznym pseudonimem Salt Bae. Popularny między innymi dzięki swoim technikom kulinarnym Turek posiada bardzo oryginalny sposób posypywania przygotowanego mięsa solą. Jest to jego znak rozpoznawczy, ale z racji tego, że na miejscu był Robert Lewandowski, to właśnie jemu pozwolił na ostatni szlif przed ucztą. Całe zajście zostało nagrane i zamieszczone w sieci. Na Instagramie zostało wyświetlone niemal dwa miliony razy.
Nie tylko nasz reprezentant Polski miał przyjemność podziwiania tureckiego szefa kuchni. Gökçe został światową gwiazdą dopiero kilka lat temu, ale zdążył dzięki sławie zjeździć pół świata. Jednym z miejsc, w których pracuje najczęściej, jest właśnie Dubaj. Z racji tego, że miasto jest uwielbianym przez celebrytów miejscem odpoczynku i promocji, Turek miał okazję gotować nie tylko dla Roberta Lewandowskiego. Przygotowane przez niego mięso solili już między innymi Franck Ribery, Paul Pogba, czy Leo Messi. Bez wątpienia było to jednak wielkie przeżycie, którym warto było podzielić się z fanami.